No cześć, witam się z Wami serdecznie. Dzisiaj zapraszam na mix zdrapek, a przygotowałam sobie takie zdrapki jak krzyżówka, rubiny, szafiry i jadę do Vegas. Także ja zabieram się za drapanie, a Was zapraszam do oglądania. Zacznę od krzyżówki. Będę drapała po dwie literki, także zobaczmy. Dwie pierwsze literki C, T. C, C i T. M, D. M, M tutaj jeszcze. Z, L. Czy jest jeszcze, o, tu jeszcze jest L dwa razy. A czy jest Z? Nie widzę już nigdzie Z. No to idziemy dalej. S, F. S, F. G, B. G, G, B. Chyba już nigdzie nie ma. E, A. No, całkiem sporo tych literek tutaj się namnożyło. A i jeszcze tu jest E. I jeszcze tutaj E. I chyba, o, tu jeszcze A. I, Y.
I, I, I. I jeszcze tu jest I. Y chyba już nie ma nigdzie. O, U. No to chyba wszystkie możliwe samogłoski już były. O, U. Tu jest pierwszy wyraz Oslo. Jest drugi wyraz Emu. Tu widzę jeszcze S, przeoczyłam. No i zobaczmy. P, W. Czy ułoży się trzeci wyraz? W. Jest. Jest puls, także są trzy wyrazy. Tak jest. Także 3 złote zwrocik na tej zdrapce. Fajnie. No to idziemy dalej. Rubiny, szafiry. Zobaczmy wygrywające liczby. 57, 13, 18, 35 i 42. A moje liczby 32, 48, 39, 43, 41, 29, 16. O, sztabki złota. 19, 14, 51, 21, 59, 37, 28, 34, 44, 26, 47 i 33. No to zobaczmy. I dwie dyszki. Super. Bardzo się cieszę. I ostatnia zdrapka na dzisiaj. Jadę do Vegas. Szukamy symbolu dolara. A jest piłka, ananas, ananas, zielony trefl, karo, kier, kier po raz drugi, winogrono, cytryna, słońce, karo, trefl, korona.
Wiśnie, śliwka, pik, dzwon, ananas i śliwka. No niestety tutaj nic się nie udało wydrapać, ale i tak naprawdę fajnie, bo na dzisiejszy wkład 23 zł zwróciły się 23 zł, także bez strat. Gramy dalej. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Zapraszam na kolejne odcinki i pozdrawiam.